And all through my coffee break time.
Siemano, witam Was serdecznie, z tej strony Przemek, jak widzicie. Będzie to film z okazji setnego filmiku na moim kanale, naszym kanale klanowym. I będzie to setup video, jak to upiekło się już w, u innych youtuberów. Setny filmik to jest z reguły jakiś tam setup video. Jakbyście chcieli zobaczyć, na czym gram, co aktualnie tutaj posiadam, jaki sprzęt, to zapraszam do oglądania tego filmiku. No więc tak, zaczniemy może od e, takich mobilnych rzeczy. Mamy tutaj, jak widzicie sami, nazwę P S Vita. Prawda jest taka, że nie używam za, ba-, za bardzo tej konsoli. Kupiłem ją w Polsce, jak byłem ostatnio na urlopie. Jeżeli chodzi o jakieś tam mobilne granie, no to super sprawa. W podróży jesteśmy, mamy tam gry, fajne gry są na to. Możemy sobie pograć. Internet działa jako tako, tam na trzy G można sobie z jakiejś sieci wziąć. Wi-Fi też jest, ale wiadomo, trzy G lepsze, bo mamy w podróży też. No i tak to właśnie wygląda. Vita. Do tego z mobilnych rzeczy to mam z laptopa Samsunga. Całkiem fajna rzecz. Bardzo się przydaje, jeżeli potrzebuję gdzieś wyjść, coś zrobić. Zresztą każdy wie, do czego laptop służy, <laughs> to nie będę za dużo opowiadał. Samsung. Dobra, przejdźmy do peceta. Tu mam skrzynkę od peceta, stoi sobie tutaj w rogu. Jakbyście chcieli specyfikację wiedzieć, to napiszcie mi w komentarzu. Mogę tam odpowiedzieć na pytania, jaki procesor, jaka grafika, RAM i tak dalej. Nie będę się tutaj rozpowiadał na ten temat za bardzo. Tutaj mamy Xboxa, starego Xboxa Arcade. I obok stoi P S trzy. Stoją sobie na pececie, bo mój pokój jest nie za duży, więc tak tutaj to rozwiązałem, że stoją obok siebie na pececie. Wcale to nie przeszkadza w niczym. A tutaj mamy tutaj plakat. Mam tam parę plakatów jeszcze, ale plakat to nie jest kwestia tego filmiku. A tu są Tritony, mój headset Tritton A X Pro. Tego używam do grania na ko-, obydwu konsolach i na P C też, bo dobrze się sprawdza. E, wszystkie moje komentarze są nagrywane z tego mikrofonu. Właśnie bardzo dobry mikrofon, nadaje się idealnie do tego. E, tutaj jeszcze mam headset, który kiedyś tam kupiłem do P C-ta. To jest Sound Blaster. Też całkiem spoko.
E, przejdźmy tutaj dalej. Tutaj mamy, czy nie wiem, czy to będzie widać, o, trochę muszę oddalić. Tutaj mamy telewizor zawieszony na ścianie, to jest też Samsung. W sumie nie używam tego do grania, tylko do jakichś tam filmów, jak sobie wieczorem oglądam. Tak co zapuszczam. On w ogóle wisi tutaj na takim ramieniu z tyłu, że mogę sobie go przesuwać do przodu, do tyłu, obracać, takie tam różne rzeczy. No i tutaj mamy główny, główny telewizor. Służy mi jako monitor do peceta. I na tym właśnie montuję tu filmiki w Vegasie. Z tej kamerki czasem daję facecamy, to jest e, Logitech jakiś e, H D, taka mała poręczna kamerka, całkiem fajna. Jak widzicie, tu mam odpalone Elgato w, na kompie, a tak wygląda właśnie samo urządzenie Elgato. Słonię trochę, bo światło zasłaniam. Tak właśnie wygląda Elgato Capture H D. E, tutaj mam podpięte splitter do internetu, żeby wszystkie konsole miały, <clears throat> miały połączenie i P C, żebym nie musiał kabli przekładać. I tu jest właśnie box od e, Tritonów. Tu mamy różne regulacje głośności, różne ustawienia, bla bla bla, takie tam pierdoły. A głośniki też, e, oczywiście tu mam do peceta, tu mam pokrętło. A na górze wam pokażę, jest, e, a mam rozstawione te głośniki. To moja kolekcja gier, nie wszystkie, bo tam mam jeszcze w szafie, tylko te, które tak używam w miarę często. Te głośniki stoją. Tutaj mamy em, monitor. Nie wiem, czy będzie widać. To jest L G, ale nie wiem, czy widać. Jest, widać. Monitor L G. E, bardzo fajny. Właśnie na nim z reguły gram na konsoli, bo siedzę sobie tutaj na łóżku, nie mam za bardzo miejsca na fotel, żeby wstawić, tak mam dosyć blisko. To jest dwudziestotrzycalowy monitor i tutaj taki ala monitor, telewizor też dwadzieścia trzy cale. Już tak to wygląda. Tutaj mamy pady od P S trzy, od Xboxa, jeden na kabel, jeden bez kabla. I taka moja najnowsza tutaj, mój najnowszy zakup to jest e, Pad S C A F do Xboxa. Tutaj widzicie, są gałeczki od P S trzy, takie e, bardzo poręczne, według mnie bardzo o wiele lepsze niż normalne Xboxowe. Tutaj mam charger, nie jest oryginalny, nie mam baterii, tylko taki um, jakby akumulatorki tutaj zmieniam. I te dwie blaszki z tyłu do, do kładzenia się i do skoku. Bardzo przydatne śrubki oczywiście. I tak to właśnie tutaj u mnie wygląda. Co do peceta jeszcze, tutaj osprzęt Razera, myszka Razera i klawiatura też Razera, także tak tutaj sobie czasem gram jakieś gameplaye z peceta. Też robię, jak możecie zauważyć, Lucius yy, i może w przyszłości jakieś inne też gry. Także tak, to chyba na tyle. Taki mój tutaj setup. Jak podobało się, to proszę o jakiś komentarz. Macie pytania, komentujcie, zadawajcie pytania, um, oceniajcie, subskrybujcie. I dziękuję za oglądanie. Do następnego razu.